Siemanko, z strony W L K P, witam serdecznie was na kolejnej reakcji na moim kanale. Teraz wyżej super Dzia w numer z albumu Atlas od y, tego, donguralesko, a to jest, słuchajcie, w Poznaniu y, pętla Ogrody, jakby ktoś się zastanawiał. Y, właśnie będę starał się, widzę, że wiadomo, że klip kręcę w Poznaniu, będę starał się po tych scenach y, znaleźć te miejsca, y, jeśli któreś mi wpadnie w oko. A to kurwa, co to jest za park? Jakiś duży park. To jest kurwa też na ogrodach może kręcił to gdzieś. Kurwa nie pamiętam, czy tak taki coś jest. Dobra. E, lecimy. Słuchajcie, w ogóle. <laughs> Nie no, ja to muszę odpalić wam. E, YouTube. Donguralesko. E, gdzie to był numer? To nie było to, czekajcie. E, tu chyba. E, gdzieś mi się kojarzy tutaj. Nie, czekaj, donguralesko, może nie z Kaczorem, tylko było z tym. E, z Kastą. Anty. To patrzcie tutaj. To wiadomo, tutaj stary browar. Yy, o, i wiecie to miejscówkę, nie? To jest historia, historia fuj. Ja ogólnie, yy, jak mi się chce gdzieś szczać na mieście, będąc, będąc na ogrodach, czy gdzieś w okolicy, to idę właśnie tutaj. Właśnie tutaj. Dlatego, no bo w Poznaniu ciężko jest się wyszczać, jak jestem na ogrodach, najbliższe miejsce, gdzie to mogę zrobić, jest kibel w stacji, a tam trzeba płacić pieniądze, żeby, żeby tego się wysikać. Pierdolę, idę sobie, wiecie, skąd. I słuchajcie, widzicie teraz tutaj po prawej stronie jest taka skrzynka, tak? I dokładnie w tym miejscu zawsze sikam. Ale od strony, nie od strony Kaczora, ka, od strony donguralesko i Kasty, tylko od strony tej, tej drugiej, o, tak jakbyście szli w ich stronę. I po prawej stronie zawsze sikam. No i tu w sumie tak. I a potem patrzę, a panowie tam kurde kręcą klip i łażą po tych moich szczynach. <laughs> No naprawdę, tak jak to zobaczyłem kiedyś, wysłałem ziomkowi, bo to naprawdę to jest nasza miejscówka z ziomkiem, gdzie gdzieś tam gdzieś sklep z grami, tam chodziliśmy sobie wymieniać gry, no i tam jak się komuś trzeba wczać, to szło się tam. No i patrzę potem, kurwa, po kilku latach góra tam nagrywa, no mówię, ja pierdolę tej, na, moi, na moich szczynach numer powstał. <laughs> Dobra, lecimy.
Dzia! Co? Dzia! Co?
Dzior.
Ogólnie to...
Ogólnie jestem dziwny, studio to mój ogród oliwny. Stado pędzi, ja wybieram znów kierunek przeciwny.
Dziwny.
Mam flow płynny, radioaktywny, giętki choć sztywny. Robię płyty w trymiga, bo jestem ciut kompulsywny. Wchodzę pierwszy, jak kałdun piwny, nie bądź naiwny. Robią miny
<laughs> Chodzę pierwszy jak kałdun piwny. Fajne, dobre. Ale ja mam zawsze problem z tym góralem. Wiadomo, że to był zawsze jego znak rozpoznawczy, ale ostatnimi czasy bardziej się dodaje we, we znaki, że za dużo jest tych prostych rymów i takich rymowanek po prostu. Brakuje mi takiego górala, jak w betonowe lasy mokną, świat wie, czekaj, betonowe lasy mokną, wiatr wieje w okno. To się, po prostu z, tej, z tego albumu Betonowe Lasy, e, czy nawet z jeden, jeden z lepszych, jeden z lepszych życia moment, tam było parę numerów takich właśnie, kurde, bardziej rozkminkowych. Chyba że musiałbym przesłuchać cały album Górala i wtedy zobaczyć, może faktycznie są. Może po prostu jako single wybiera te inne.
te sigmy chcą złamać szyfry enigmy. Robię rap zły, wielobiegunowy, afektywny. Teraz wszyscy złapmy się za jaja, krzyknijmy lub zniknijmy.
Hm.
W lepkiej letniej nocy gorączce spijać pącz chcę. Z łanią co się pasie na łączce. Zaparkujmy w zatoczce, drgają lusterka boczne. Jadę mrocznie, dziad dopiero w trumnie odpocznie. Zajebiście, wchodzi Adam Małysz na skocznie. Elastycznie, soczyście, potoczyście, potocznie. Robię album rokrocznie, bo tak lubię widocznie. Napierdalam, jak skończę, nie wiem co ten rap pocznie.
Dobra, tylko jakby ja jestem w stanie sobie, mi to się podoba, ja jestem w stanie sobie wyobrazić, jak słucham tego numeru, yy, taki, takich numerów jak ten na płycie Górala kilka pod rząd i wtedy faktycznie można by się było znudzić, no bo to jest numer na raz, yy, na odpalenie sobie raz na dwa trzy tygodnie jakiegoś numeru Górala, spoko, ale że miałbym to słuchać tego codziennie, no to raczej, to raczej bym podziękował, ale, ale dobre, mi się podoba.
Gorączce na skocznie, krocznie, bo tak lubię widocznie. Napierdalam, jak skończę, nie wiem co ten rap pocznie. Wysyłałem kasety w pocie czoła na poczcie. Przy okienku, w którym to było roku spurtoczcie. Odwiedzałem wyrocznie jak Neo, pogoń za liter ideą. Hip-hop panteon, linie błyszczały jak neon. Gdzie jest Nemo? Gdzie jest kurwa moje pierwsze demo? Dziad był demon, rap grał wystrzelony jak Pokémon. Robię remont, oni nic nie wiedzą co jest grane. Mają w baniach nasrane, permanentny remanent. Jadę dramem.
No, jakaś chyba zmiana. Słuchajcie, nie no fajny numer. Ja ogólnie podziwiam donguralesko. Yy, słuchajcie, no według mnie donguralesko to był od zawsze najbardziej amerykański, nie teraz, yy, yy, obecnie, ale chodzi mi, jeśli on, on nawijał w tym dwa tysiące, powiedzmy był jego prime, to był dwa tysiące dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć w tych latach. Uważam, że w tych, no nawet, nawet nie, powiedziałbym, że dwa tysiące pięć, dwa tysiące trzynaście, o, mniej więcej. E, to był jego prime. Słuchajcie, to był naj-, zawsze najbardziej amerykański raper w Polsce. Słuchajcie, to jak on się kurwa ubierał, no patrzcie na to, czy jakiegokolwiek innego, czy to nie jest, kur-, no to wygląda jakiś kurwa Big Pan, nie? Mówię wielkościowo, ale taka stylowa. E, to był zawsze najbardziej amerykański raper w Polsce i za to go szanowałem, bo robił po prostu, no kurwa, no patrzcie to. To po prostu Ameryka pełną gębą, nie? To, a, a właśnie, jakbym sobie miał zrobić ten, e, ranking płyt, ranking płyt, e, jaki był Prime donguralesko. E, Sorki, że tego numeru tak całościowo na razie nie słucham, ale po prostu no, e, troszkę ciekawszego kontentu chciałem tu wprowadzić, e, bo sam numer, e, jakoś tak mocno, wiecie, no nie porywa, e, żeby nie wiadomo jak się na nim skupiać. O! No to dobrze bym, dobrze powiedziałem, e, o tym Prime. dwa tysiące pięć to od Drewnianej Małpy Rok. Yy, Opowieści z Betonowego Lasu też były dobrym albumem, ale no, ten Drewniany Małpy Rok był lepszy. Ale można by było sobie pod ten Prime podpiąć. No powiedzmy dwa tysiące dwa do... Yy, to nie pamiętam co to było, a to jakaś kompilacja. Dobra. O to okej, no czyli można powiedzieć dziesięć lat. Od dwa tysiące drugiego roku do dwa tysiące dwunastego. Patrzcie, jak się zobaczy na te albumy donguralesko, to niby tego nie ma jakoś dużo. Nie? Niby nie ma tego, e, dzieło dużo, ale patrzę na mixtape'y. Inwazja Porywaczy Ciał, e, Nas Górals, Miłość, Marek i Krokodyl. A to był już ten nowszy. O, to był zajebisty. To był ostatni najlepszy album Górala, jaki słyszałem ostatnio. No w ciągu ostatnich kilku lat to właśnie był Miłosz, Miłosz, Marek i Krokodyl. Inwazja Porywaczy Ciał, Manewry mixtape, Jointy, Konserwy, Muzyka bez przerwy. To były wszystko trzy, faj-, trzy fajne mixtape'y. Tak więc no po prostu Prime dwa tysiące dwa, dwa tysiące dwanaście.
Jadę basem, robię dramę, trzęsę lasem, otwórz bramę, to ten od kaset, sieje zamęt, biorę kasę, niosę famę, rymów masę pozamiatane. Zbudowałem ten rynek od zera tymi rękami, independent, w ninetiesach handel nielegalami. Teraz zamilcz, zmierz się z mymi priorytetami, biorę kartkę, to będzie szpadyzor z origami. Jestem kamikadze, a ty nie strasz mnie algorytmami i Spotify'ami, bo ich ochłapami gardzę. Ten rap dał mi władzę, a pode mną rąk wiele, tak se lecę, gdy rymami kadzę jak ksiądz.
O, czekajcie, o, o. No kurwa, jest tu na przystanek nawet Żeromskiego, kurwa. Ja się miałem mówić tej, a, a to widzę, widzę, widzę napis Żeromskiego, to nie jest jakiś ten... Spotify, słuchaj, góra, no ze Spotify'a może są małe pieniądze, chyba że jest się popularnym raperem, no jak góral robisz to po dwieście trzysta tysięcy odtworzeń na numerach, no to nie zarabiasz dużo. Ale jak robisz... Kurwa, znowu przyłączyłem. A jak robisz yy, po, yy, po kilka milionów, to zarabiasz duże pieniądze już.
A pode mną rąk wiele, tak se lecę, gdy rymami kadzę. Jak ksiądz popielec, prawo, lewo, bim, bom. Kadzę dymem rapiatka, noszę hajs w siatkach, robię bounce w żabkach. Nocą w oksach, w klubach, w kurtkach, zimą w klapkach. Odwrotnie jak Chris Cross, dla nich to wciąż zagadka.
Ja robię, robię bam w, ża- bam w żabkach. <laughs> Pozdro do pracownika żabki. <laughs>
Bąsuje twoja matka i siostra i sąsiadka. Ciężko się będzie zebrać po tej nocy w wypadkach. Kreślą, strzelają i smażą, potem tylko sałatka. Że niby zdrowo, kurwa do kogo jest ta gadka? Lecą latka, nie każdy ma pomysł na siebie. Niektórzy mentorują w necie, że o ja jebie. Leżę na glebie i kwiczę, kiedyś was wszystkich podliczę. Zaślinieni, olśnieni wizją wielkich zaliczek. Nadstaw drugi policzek, pimp slap, ciągle ćwiczę pimp slap i cześć, pimp slap, bez rękawiczek do chleda no.
Fajne, fajne. Boję się, że mi wyjebią tutaj prawa autorskie i to mocne, bo dosyć długie momenty lecą, ale no.
Pimp slap, bez rękawiczek do chleda no. Jakby powiedział Pepiczek, kica, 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 biały króliczek. Sorry, to nie do ciebie, albo w zasadzie to do ciebie. Farbowany lisie, za kogo znów się przebierz? <clears throat>
Co? Mówisz teraz?
A teraz coś z zupełnie innej beczki.
Fajne, w ogóle ja podziwiam takich raperów, że oni nie mają problemu w miejscu publicznym rapować i robi, nagrywać klipu, gdzie się nagrywa, kurde, w autobusie i chuj, o, jest numer, e, recepta na sukces. I słuchajcie, chyba odpalę sobie to bez klipu, e, bo nie wiem, czy się wyrobię na ten numer z klipem, a to jest numer, który chciałbym robić, robić reakcję po prostu. E, ale dobra, teraz lecimy numer z klipem, czyli numer e, Słonia. To był Chris. Elo, cześć. Na razie dajcie znać, jak wam się podobał ten numer Górala. Mi się podobał, mógłbym go posłuchać raz na jakiś czas, pewnie będę wracał. Gdzieś sobie przy robieniu palety na żabce y, odpalę, y, ale raczej na co dzień będę go nie słuchał. To był Chris. Elo, cześć, na razie.